Witam Was, drogie skorpiony. Będzie to czytanie dla Was na rok 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Wyciągnęłam Wam 12 kart, jest to liczba symboliczna, ponieważ mamy 12 miesięcy w roku, ale nie oznacza to, że jedna karta opisuje nam jeden cały miesiąc w roku. Tak naprawdę te wydarzenia, które nam się tutaj pojawiają w tych kartach, mogą się wydarzyć w jakimkolwiek momencie w roku 2019. Także musicie używać tutaj swojej intuicji i po prostu obserwujcie to, które elementy tak naprawdę mogą pasować do Waszej obecnej sytuacji. Słuchajcie, może zacznijmy od tego, że powiem, opiszę Wam, jakie karty Wam wyszły. Na początek mamy 4 buławy, dalej mamy rycerza kielichów, 7 kielichów, 8 mieczy. Dalej mamy królową buław, pazia buław, kartę gwiazdy i 2 buławy. Dalej mamy kartę siły, 9 mieczy, cesarzową i as mieczy. Słuchajcie, cała historia tutaj zaczyna nam się od jakiejś sytuacji w domu, w rodzinie, ognisko rodzinne. Tak naprawdę nie zakładamy tutaj żadnych ograniczeń, tak? Bo to nie musi tak jakby dotyczyć jednego domu, tak? Może ogólnie dotyczyć Was i Waszego otoczenia, głównie rodziny, ale też nie tylko, mogą to być też przyjaciele. Tak czy siak tutaj widzę, że tak jakby Wy macie ochotę coś zmienić, tak? Nie wiem, albo może być tak, że zawitała jakaś stagnacja w Waszym życiu, tak? W życiu rodzinnym, albo po prostu nie do końca jesteście zadowoleni z tego, jak Wasze życie rodzinne się układa i tak naprawdę chcecie coś z tym zrobić, tak? I macie na to pomysł, tylko tak jakby być może nawet i zanim zaczniecie próbować wdrażać ten pomysł, zdacie sobie sprawę z tego, że tak naprawdę, no ponieważ jest to ognisko rodzinne, tak naprawdę jest dużo osób, które są z tym tak jakby związane. I wtedy zdacie sobie sprawę, że tak naprawdę musicie zadowolić różne osoby, tak? I każda osoba ma swoje zdanie, każda osoba lubi coś innego, więc tak naprawdę Wy, tak jakby mam wrażenie, że zdacie sobie sprawę z tego, że Wasz pomysł, Wasza idea nie do końca zadowoli wszystkich, a Wy bardzo byście chcieli, tak? I stąd później pojawia nam się ta karta ośmiu mieczy, bo tak naprawdę będziecie mieli dobre intencje, tak? Tylko nie będziecie wiedzieli, jak to tak naprawdę wprowadzić w życie, bo mam wrażenie, że cokolwiek byście nie próbowali zrobić, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie niezadowolony, tak? A Wy chcecie tego uniknąć, za wszelką cenę, więc po prostu nie będziecie wiedzieli, co robić, tak? W tej sytuacji. Tylko tak jak mówię, no Wasze intencje są dobre, tak? Chcecie albo wprowadzić tak jakby życie w wasze Wasze grono rodzinne, tak? Tak jakby, żeby sprawy ruszyły do przodu, być może więcej rozrywki, ale tak jakby no nie uda Wam się tak jakby zadowolić wszystkich na raz, tak? I stąd tak jakby się zblokujecie, tak? Wszystko tak jakby stanie w miejscu na jakiś czas, bo nie będziecie wiedzieli, jak z tego wybrnąć, tak? I w momencie, kiedy to się zadzieje, dalej mamy królową buław, pazia buław, kartę gwiazdy i dwie buławy. Tak jakby pojawiają się Wasze pasje, tak? Tak jakby w momencie, kiedy się zblokujecie, kiedy będziecie próbowali tak jakby poprawić Wasze życie rodzinne, zdecydujecie się skupić na swoich pasjach, tak? Bo no po prostu nie będziecie tracić czasu, tak? Nie będziecie siedzieć z założonymi rękami i myśleć cały czas, tylko po prostu no jeżeli tutaj się nie da, no to będziecie robili coś innego, tak? I tak jakby skupiacie się na swoich pasjach, skupiacie się na sobie. Być może, no bo mając tą królową buław i pazia buław, być może wasze dotychczasowe hobby lub po prostu coś, co Wam sprawia przyjemność, być może dowiecie się tak jakby czegoś nowego na ten temat, tak? Być może jakieś nowinki się pojawią, że możecie to robić lub zrobić w inny sposób. I tak jakby to odwróci Waszą uwagę od życia rodzinnego, tak? I to tak jakby Wy skierujecie swoją uwagę w stronę siebie i swoich pasji, tak? I w to tak jakby zainwestujecie swój czas i to Wam będzie sprawiało przyjemność, tylko bo tak jakby w pewnym momencie się zorientujecie, mając te dwie buławy, że tak jakby brakuje równowagi, tak? W tym na czym Wy skupiacie swoją energię. Bo tutaj niby zaczynacie od rodziny, tutaj jednak wszystko się kończy na tym, że skupiacie się na sobie, tak? I po prostu brakuje tej równowagi i pojawi się problem, tak? I być może będziecie musieli podjąć decyzję, albo ktoś postawi Was przed, ktoś będzie Was naciskał na dokonanie decyzji, żebyście wybrali, czego wy tak naprawdę chcecie, czego wy tak naprawdę chcecie w życiu. O, w ten sposób, tak? Mając te dwie buławy, nie wiem, czy widzicie, ta postać tam trzyma kulę. Na innych kartach od innych autorów ta osoba stoi tak jakby z kulą ziemską, tak? Czyli, że tak naprawdę Wy poprzez te sytuacje, przez to, co się dzieje w domu i przez to, jakie pasje macie, tak jakby będziecie musieli dokonać wyboru, czego Wy tak naprawdę chcecie w życiu, bo być może do tej pory albo jeszcze nie udało Wam się tak jakby sprecyzować, czego chcecie w życiu, albo po prostu nawet nie mieliście czasu, tak, żeby to zrobić, tylko próbowaliście robić wszystko na raz i tak naprawdę nic tak naprawdę do końca Wam nie wychodziło, tak, bo tak jakby Wasza energia była dość rozproszona.
I tutaj tak jakby wy skupiając się na swoich pasjach, zaczniecie się zastanawiać, czego tak naprawdę chcecie od swojego życia i jak chcecie dalej iść, tak? Lub tak jak mówię, ktoś może Was postawić, ktoś może od Was zażądać dokonania decyzji, czego chcecie tak naprawdę i to Was zmusi do tego, żebyście się zastanowili, co chcecie robić ze swoim życiem, tak? Bez względu na to, jaki będzie rezultat tego, co Wy zdecydujecie się zrobić, będziecie tak jakby, no okej, powiem Wam najpierw karty, o których teraz będę mówić, bo tutaj mówimy o czterech ostatnich kartach. Tutaj mamy kartę siły, 9 mieczy, cesarzową i as mieczy. Karta siły, po której przychodzi nam 9 mieczy. Ja to widzę w ten sposób, że Wy tak jakby na zewnątrz będziecie się wydawać bardzo pewni siebie i tak jakby być może po podjęciu tej decyzji, tak, z tych dwóch buław, tak jakby Wy podejmujecie decyzję i po jej podjęciu tak jakby będziecie poniekąd udawali przed całym światem, że jesteście w 100% pewni, że taka jest Wasza decyzja i że po prostu już tak jakby przypieczętowaliście to, tak? Ale tak naprawdę w tle mamy te 9 mieczy, tak jakby kiedy nie ma nikogo dookoła Was, kiedy jesteście sami, zaczynacie się zamartwiać, tak? Na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy inne osoby Was widzą, możecie sprawiać wrażenie, że jesteście w 100% zdecydowani, jeżeli chodzi o Waszą przyszłość, a tak naprawdę w głębi siebie zupełnie tego nie czujecie, tak? I strasznie się obawiacie. Lub może być tak, że decyzja, jaką podejmujecie z tymi dwiema buławami na górze, przepraszam, na środku, tak jakby wy sami z sobą, wy sami czujecie się dobrze z tą decyzją, tylko obawiacie się reakcji otoczenia, tak? I stąd też może się pojawiać te 9 mieczy. Czyli, że tak jakby po raz kolejny nie będziecie w stanie zadowolić wszystkich. Ale słuchajcie, nigdy nie jesteśmy w stanie zadowolić wszystkich. To jest wasze życie, wy o nim decydujecie, wy tak jakby to wy decydujecie, czy jesteście w swoim życiu szczęśliwi, czy nie, tak? Ale tutaj widzę, że będziecie mieli tendencję do tego, żeby próbować zadowolić też inne osoby i tutaj po raz kolejny tak jakby wprowadzacie siebie znowu w tą sytuację tak jakby takiego zamętu emocjonalnego i po prostu jednak wbijacie sobie miecze, tak? Na takiej zasadzie. I wy tak naprawdę, ja tutaj widzę w tych kartach, że wy wiecie, czego wy chcecie, tylko po prostu obawiacie się wyjawić to całemu światu, tak? I stąd właśnie ta cesarzowa i ten as mieczy, tak jakby ta cesarzowa reprezentowałaby ważne osoby w waszym życiu, Osoby być może na których Wy polegacie w tym momencie, być może polegacie albo finansowo, albo być może to mogą być też Wasi rodzice, no nie wiem, to już sobie dopasujcie do Was. Tak naprawdę mam wrażenie, że to te osoby tak jakby powodują w Was ten strach, tak? Te 9 mieczy, bo Wy już wiecie, czego chcecie. Wy już wiecie, gdzie chcecie iść, tylko obawiacie się reakcji tych osób, tak? I ten as mieczy właśnie sugeruje, że ta prawda jest potrzebna. Jeżeli Wy tej prawdy nie wyjawicie, jeżeli będziecie próbowali ją nadal tak jakby zagrzebać, tak? I ukrywać przed całym światem, ani Wy nie będziecie szczęśliwi, ani ludzie dookoła Was nie będą szczęśliwi, tak? I tak naprawdę sugestia tutaj od kart byłaby taka, że po prostu skupcie się na sobie i na swoim szczęściu, tak? W momencie, kiedy Wy już tak jakby zdecydujecie, co chcecie robić w życiu, jak chcecie dalej iść w swoim życiu, po prostu zróbcie to, tak? Inne osoby, żeby nie wiem jak bardzo były niezadowolone, tak naprawdę nie będą miały na to wpływu, tak? Nie będą mogły Was zmusić do tego, żebyście zmienili zdanie. Nic nie jest w stanie Was zmusić do tego, żebyście Wy zmienili swoje zdanie, tylko Wy sami. Także podążajcie za swoim serduchem. Tak jak mówię, prawda, tak jakby ujrzy światło dzienne w roku 2019, ale to po całym tym procesie, po całym, tak jakby, po tym jak Wy podejmujecie tą decyzję, tak? Będzie ten moment, kiedy będziecie się obawiali, tak jakby wyjawić tą prawdę, ale karty pokazują, że ta prawda tak naprawdę ujrzy światło dzienne. I wtedy, no oczywiście szykujcie się, będziecie musieli stawić czoła konsekwencjom, tak? To jest nieuniknione, bez względu na to, czego decyzja dotyczy tak naprawdę. Każdego dnia podejmujemy jakiegoś rodzaju decyzję i każdego dnia po podjęciu jakiejkolwiek decyzji musimy stawić czoła konsekwencjom. Czy są to małe rzeczy, czy są to duże rzeczy, bez różnicy, ale tak czy siak, ponieważ kończycie tym asem mieczy, z całą pewnością po asie mieczy przychodzą konsekwencje, tak? Także upewnijcie się, że jesteście gotowi stawić im czoła, tak? Że jesteście przygotowani na to, jakie konsekwencje mogą być. Zaplanujcie sobie, co robić w jakiej sytuacji. Jeżeli coś pójdzie nie tak, tak, po prostu przygotujcie się mentalnie na to, co może nadejść po tym, jak Wy już podejmujecie tą decyzję i ją wyjawiacie. Okej, to by było na tyle, kochane skorpiony. Trzymam za Was kciuki, żebyście naprawdę byli odważni. Tutaj macie tą kartę siły, więc ta siła jest, tylko ważne, żeby ona nie była tylko na zewnątrz, ale również i w środku w Was, tak? Nie bójcie się, nie bójcie się. Okej, jeszcze raz dziękuję. Zapraszam Was na czytania na styczeń, które powinny się pojawić już za kilka dni, a tymczasem przesyłam moc buziaków i trzymam za Was kciuki, tak jak mówię, trzymam kciuki, bo będzie wszystko dobrze. Tylko po prostu trzymajcie się siebie i bądźcie silni. Buziaki.